No, przyjechałem do pana doktora po odbiór Albina, który będzie Albinem albo Balbiną. To jest właśnie ta przychodnia weterynaryjna. Rano był przywieziony kiciulek i zobaczymy, co teraz z nim jest. Jestem, panie doktorze. Czy filmować teraz może?
Jak pan chce, to niech pan filmuje.
I do kosza pan już wrzucił kotka? A nie, no już myślałem, że nie żyje. Ależ pan dowcipny, no panie doktorze.
Nie, to
Też tam pan wychodził na to, już też myślałem, że pan zwłoki wyniósł.
to nie żaden dowcip. Z takimi dowcipami to nie ja.
Ach, mamy naszego kiciulka. Oj, nie widzę oka.
No i bardzo dobrze, że pan nie widzi, bo go pan nie zobaczy.
I nie będzie miał.
To było jedyne rozwiązanie, żeby
Nie, niech pan nie wyciąga go.
nie licząc się.
Niech pan go nie wyciąga. Ale panie doktorze, niech pan nie wyciąga.
Dlaczego?
Ja nie chcę, żeby się stresował.
O.
Oswojony?
Jeszcze nie jest całkiem przytomny. To jest ona.
Ona, czyli będzie Balbina. I książeczkę pan założy na Balbinę.
Po prostu tu było całe oko tak w takim stanie już.
Zapaćka.
Tam był wrzód rogów oka. To wszystko wypływało, ropa wokół i powiem, uważam, że to jest jedyne rozwiązanie.
Ciężki przypadek pan miał.
Także w ogóle jest wszystko tak.
Żeby przeżył.
No, liczę, że powinno być dobrze. No.
I co, oswojone widać?
A, oswojony. Od razu oswojony.
Cieszy się.
Ale myślę, że no, a co?
Na pewno się znajdzie do adopcji ktoś chętny.
No, malutka.
No, Balbinka. Książeczkę na Balbinka i panie doktorze, zrobimy mu tego tam tego odpchlanie, nie, odrobaczanie, to później oczywiście wszystko.
Ale to nie dzisiaj. To nie dzisiaj. To ja tam znalazłem na podwórku. Domyśliłem się, że to chyba od tego, nie wiem.
Tak.
No,
Wygląda, że nadepnęłem i urwałem.
tutaj przywiązałem jakoś i już.
Bardzo dobrze. Dziękuję, panie doktorze. I no, miałem telefon, panie doktorze. Dzwoniła pani, pytała się, jak się czuje kotek, bo oglądała filmik i pytała się, czy może pomóc.
No to
No ja powiedziałem, że bardzo chętnie. I wygląda, że ta pani pomoże. Nie wiem w jakiej skali, na ile to pokryje nasze potrzeby, ale będę się martwił później. Najwyżej, panie doktorze, nerkę sprzedam. A cóż się nie robi dla przyjacieli naszych najlepszych. Czy niech mi pan teraz powie rozkład jazdy na następne dni.
To znaczy, na pewno tutaj w tej chwili przeciwbólowy dostał antybiotyk, to znaczy dostała. Na pewno to uważam, że przy takim zakażeniu to nie jest możliwe, żeby na zasadzie koniec i czekać, że będzie wszystko dobrze. Tylko w sobotę bym prosił, żeby pan się pokazał
Czyli jutro nie.
z nią. Jutro dajemy spokój.
Ja przygotowałem kojec, wie pan, taki jak biurko. Wstawiłem tu domek taki z materiału.
No.
Tutaj miskę ze żwirkiem, picie, wodę.
Ale co, to wysokie ścianki, tak?
Tej wysokości to jest.
No zobaczymy, bo to jest sprytne to jest.
I to będzie zamknięte, nakryte od góry. Tylko teraz się spieszę, bo to jest płyta OSB. Ja nie nakryłem tą linoleum. I boję się, żeby mi tam za bardzo nie zmokło. Balbinka, czyli mamy balbinkę. Miał być albinos, był albin, no i nazywać go balbin. Jak to jest ona, no to balbina. Czyli balbina będzie nasza kobieta.
Albina.
Tak.
Albina. No wiek to około 3 miesięcy.
O, jaka ładna, ładny koteczek.
No.
Oj, to jak moja ciotka albo Maciek. Tylko trochę oczy inaczej.
No to jest też takie biało-czarne. Może trochę inny rozkład, ale biało-czarne.
Ale przyzna pan, że jak się z przodu patrzy, to wygląda na białego.
No.
I co, ogon cały czarny ma, jak z tego co... No, tyle razy patrzyłem, a kurczę, jakoś za pierwszym razem mi utkwiło, że ogon czarny.
Tak. No.
Dobra, to już tego nie będziemy filmować, bo to jest raczej procedura oczywista wszystkim. Także, kochani, widzicie, zaczęło się źle, ale będzie dobrze. I tak jak tamten kotek, Placek, też nie ma oka. I zaraz tego samego Placek, którego nie miał oka.
Dobra, właściciela na razie nie piszemy.
Na razie nie piszemy, bo może być do adopcji pójdzie, bo jest osoba, która już się wcześniej zgłaszała.
No. Może pójdzie do adopcji i już.
Ja, także zobaczymy. No to tyle. Na razie. Ciąg dalszy nastąpi.
Bo tam jest to wszystko poszywane.
No przed chwilą pan doktor powiedział już poza kamerą, że gdyby nie była leczona, to końca tygodnia by nie dożyła, tak? Czy nie?
No na pewno tutaj przy takim zakażeniu to tutaj przejść do struktur mózgowych i w ogóle to jest tak blisko, że
To już blisko było, nie? A daje pan jej szansę teraz na przeżycie na
no liczę te 80%.
80%.
Ma.
No tak.
To jest młody, silny organizm.
I kobieta przede wszystkim. A kobieta to nawet diabła pokona.
To jest dużo silniejsza. No właśnie, jakby to był kocurek, no to szanse by były dużo, dużo niższe.
To znaczy nie. To ile by pan dawał jako kocurkowi?
Dobra, <laughs> nie będę rzucał procentami, ale na pewno
No ale kobietom by się pan
kotki są żywotniejsze.
Ale by się pan zabudował kobietom.
Dobra, nie będę wchodzić na temat kobiet.
I mężczyzn.
Powiem, płeć żeńska jest z reguły silniejsza.
O. I tym puentą skończymy. Kochani, przyjechałem już do DPS-u. Jestem przed Nową Bocianówką. Przywiozłem Balbinkę. I zobaczcie. O, jest tam. Jest jeszcze po narkozie. To taka osowiała. Ale myślę, że powoli dojdzie do siebie i wejdzie tam do domku. No, ma przygotowane jedzenie. Tutaj. O, nawet mi się trochę przekosiło. Muszę poprawić. Poprawimy ten pojemnik. No, nie za bardzo mi to wychodzi. O, jest, dobra. Jest. Balbinka jest tutaj. Siedzi na razie. No nie będę jej ruszał, nie będę jej wkładał do domku. Niech ona tutaj dojdzie do siebie. Jak dojdzie do siebie, ewentualnie się załatwi i znajdzie miejsce do domku. No tak jak pan doktor mówił, w sobotę mam przyjechać ponownie na kontrolę. Tu picie ma, chrupki ma, jeszcze jakąś mokrą karmę przyniosę Feliksa w saszetce i położę.
Bidula, Boże, co ona nacierpiała. Ludzie, mieć ropień czy jakiś wrzód w oku, gdzie jest blisko mózg, sobie wyobrażacie, co to za ból potworny, promieniujący do mózgu? Jak to kotek ten musiał się czuć, jak cierpieć. Kto wie, czy on bardziej nie cierpiał od placka, bo placek miał oko na wierzchu, a ten miał ropień, czy wrzód jakiś w środku tam. To coś strasznego. Ból niesamowity, niewyobrażalnie. No nic, ale to już się skończyło. Miejmy nadzieję, że teraz będzie wszystko lepiej i kotek będzie zdrowiał i wracał do sił i znajdzie na pewno jakiś ładny, bezpieczny, kochający dom, gdzie go przygarną, bo już się o niego pytały pewne osoby. Także liczmy i cieszmy się na przyszłość, że będzie jeszcze lepiej. No, miałem ten dzień dzisiaj naprawdę duży.